Witajcie, jest dwudziestego października. Zima jest już coraz bliżej i figi to czują. Większość fig doniczkowych już zrzuciła wszystkie liście. Jednak Peretta dopiero teraz uznała, że pora już powoli iść spać. Na szczęście owocki dojrzały. Obawiałem się, że ten sezon może być dla niej za krótki, aby owoce dojrzały, bo zawiązały się dość późno i od zbiorów na Ronde Bardet minęło już dość sporo czasu. Jednak walka z czasem wygrana. Figa, a dokładniej figi, są aż cztery, dojrzewają w ostatnim momencie. Jednego owocka już zjadłem. Ten też jest już do zerwania. Piękny owoc. Fioletowy. Oko nawet zamknięte. Tamte dwa też już zaraz będą do zjedzenia. I jak tak patrzę, ten czwarty też powinien się wyrobić. Zobaczmy z tej strony. Owocki piękne, fioletowe. Dla przypomnienia, to odmiana Peretta, czyli taka, która w Polsce w gruncie, przynajmniej tu gdzie mieszkam, czyli w rejonie obok Krakowa, może spokojnie w gruncie przezimować. W tamtym roku w ogóle jej nie okrywałem. Zabezpieczyłem tylko korzenie w razie czego, ale cała roślina przeżyła. Wiadomo, dla bezpieczeństwa można jakieś okrycie zastosować, ale u mnie jest to niepotrzebne. No. Jeżeli przymrozek nie przyjdzie, to i ten czwarty owocek dojrzeje. Ale dzisiaj zajmujemy się tą dojrzalutką, piękną figą. Już sama zwisa to znak, że można zrywać. Owoc figi gotowy do zebrania powinien być mięciutki. Teraz sprawdźmy, jak ten żółto-fioletowy owocek smakuje. Jednak na początek ważenie.
Waży czterdzieści cztery gramy. Jak na figę całkiem sporo. Owocek jest dość duży, szczególnie w porównaniu z Ronde Barde, która ważyła dwadzieścia sześć gramów. Ta peretta ma wielkość takiej małej gruszki. Kolejna kwestia to wygląd wewnętrzny. Mamy tutaj pięknie wyglądający, ciemnoczerwony, jednak nie tak purpurowy, jak u R D B, drzemik. Zapowiada się naprawdę smacznie. Tak więc sprawdźmy wreszcie, jak smakuje. Smak jest całkiem fajny. Średnio intensywny, słodkawy. Miąższ ma właśnie taką dżemowatą konsystencję. Po prostu naprawdę dobra, duża figa. Należy oczywiście pamiętać, że jest to dopiero pierwsze owocowanie tego drzewka, więc dopiero w kolejnych latach pokażę swój pełny potencjał. To już tyle dzisiaj. Do widzenia i do zobaczenia w kolejnym filmie.